Cześć, ja nazywam się Vanessa Rojewska, a ty spędzisz ze mną 24 godziny. No, muszę z góry uprzedzić, że będzie dosyć chaotycznie, ale to jest mój pierwszy raz. Dajcie mi szansę. Zobaczcie, jak to wyszło.
Nie wyjdę, jak nie wstaniesz. No dawaj, dziecko.
W naszej szkole są mundurki. Mamy dzisiaj czwartek, więc to znaczy, że wyjdziemy w połowie lekcji i pojedziemy na lotnisko. Tak się u mnie dzieje zazwyczaj w czwartki i piątki, więc dzisiaj zabieram was ze sobą do Warszawy.
Ania, zdejmij kaptur. Tego okresu syjonizmu.
Na przykład pani jakby miała mnie opisać trzema słowami.
Trzema?
Trzema, albo dwoma, jak pani nie ma.
Nie, no to już trzeba bardzo zdyscyplinowana w dążeniu do celu. Drugie, to jesteś sympatyczna.
Naprawdę?
Ja myślę, że jesteś inteligentna.
Dobra, w naszej szkole jest teraz okres Wigilii, jest taki protip. Maszyna jest za darmo, w tym zobaczymy, co dla nas przygotowali.
Tymi państwami. I pierwszy.
Szkołę trzema słowami. Yo! Trzy słowa o mnie, gdybyś miała opisać mnie, no?
Co o tobie? Szlachetna, kulturalna. Jeszcze nie jedno słowo, jedno słowo, jedno słowo, jedno słowo.
No? Oczywiście, że kłamie.
Nie, nie kłamię nigdy w życiu.
No?
Miła. To jest w szczególności.
To jest chyba największe kłamstwo.
No tak.
No właśnie, <laughs> byś się wstydziła wchodzić mi na salę z kanapką. Czy to znaczą problemy?
Podpisuj się.
A co to jest?
Niestety zostałam wyproszona z WF-u, ale Vanessa gra.
Dobra, został równy miesiąc, czyli który dzisiaj jest? Zostało pół miesiąca do studniówki, to jest najwyższy czas, żebyśmy zaczęły coś planować. Planujemy całą studniówkę 2023. Zapraszam do bufetu, do mojego biura. Dobra, widać, że to Ania gotowa. Lecimy. Dobra, piszę prom 2024. Dobra, punkt pierwszy to jest apartament.
Mamy dwa.
No, pokaż. Pierwszy. No, taki clean on jest.
On jest clean, ale...
A drugi? Ten złoty, tak? O kurde, ale ten jest mocny. Ej, dobra, guys, dajcie znać, który lepszy. Dobra, słuchajcie, misja, wstawimy Insta Stories, szukamy na studniówkę makijażystek i fryzjerek ze Szczecina. O, zaraz ktoś się przypruje, że to nagrywamy. Chodźmy do Radia Hello.
O, dobra, dobra, no.
Hello!
Stary,
O, to jest DJ-ka. W ogóle jaka DJ-ka. Kto tego słucha?
Masz trapfon.
Mamy telefon. Chodźcie, razem ze mną wstawicie Insta Stories.
Dobra, to chodź do góry.
Tak czy inaczej. Przechodzę do...
No. Tak, właśnie jest poziom taki ludzi.
Zapytamy, o co chodzi. Chodź.
<laughs>
Stan moich włosów już jest źle, a spieprzyłyśmy z połowę lekcji, bo nie opłacało, były same zastępstwa, więc poszłyśmy coś zjeść i jesteśmy na naszym ulubionym udonie. Proszę bardzo. Melduję swoją obecność na lotnisku. Taka dosyć popularna opinia to, że to lotnisko wygląda jak dworzec autobusowy. Czy się zgadzam? Tak. Nie akceptuję innej formy niż wchodzenie jako ostatnia. Po co wchodzić jako pierwszy? Nasz Geczo obchodzi 28 urodziny i organizujemy mu imprezę w ala bawialni. Chcemy Gecza po prostu odmłodzić, więc organizujemy mu imprezę tak jak za dawnych czasów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, dziękuję ślicznie. O, dzięki. Mam zapisany arkusz, który muszę zrobić na telefonie, więc myślę, że te 45 minut poświęcę jednak na robienie matematyki. Biegnę teraz zamówić Ubera. Muszę jechać szybko do siebie, ogarnę się chwilkę, przebiorę dosłownie tylko dresy i jadę już do Blue City, bo tam się będzie działa niespodzianka. No i pyk. Nic mnie nie drażni jak to, że jest ciemno o godzinie 16. Powiedzcie mi, jak tu żyć? Ja mam wrażenie, że już powinnam położyć się do łóżka i ubrać się w piżamę co najwyżej.
To żeś przegrała YouTube'a, nie?
Ej, to jest blogerka!
Się w ogóle nie ruszaj, co ty robisz? Ej!
Szczerze, w moim życiu nie da się niczego zaplanować na 100%, więc zostaniecie ze mną dłużej niż 24 godziny, bo mam wam troszkę więcej do pokazania. Tak to klasycznie wygląda, jak mam event i nie mam co na siebie ubrać. Tak wygląda załamanie nerwowe. Chciałam, żebyście zostali ze mną dłużej, bo zabieram was na event Coca-Coli, gdzie mogliśmy zobaczyć tą słynną ciężarówkę świąteczną, o której słyszy się całe dzieciństwo. Marzenie 12-letniej mnie spełnione, zwłaszcza że teraz mamy przyjemność pracować z Coca-Colą i tutaj widzicie naszą wspólną wigilię ekipową. Natomiast następny dzień już nie był taki piękny. Z lotniska o godzinie 7. To jest mój nowy bilet, który musiałam dokupić, ponieważ nie zdążyłam <laughs> pierwszy raz w życiu na lot. No to, co się dzieje na lotniskach, to jest jakiś inny wymiar żartu, zwłaszcza po tamtej stronie. No i niestety wyszło jak wyszło, mam kolejny lot o godzinie 13, a teraz wracam do domu. Nawet fast track, ale i tak w kolejce stałam półtorej godziny, <laughs> więc pozdrawiam. Jak ja to często mówię, powrót do rzeczywistości. Zapraszam Was z powrotem do szkoły. Będziemy ubierać choinkę i nie tylko. Ubieramy choinkę w klasie. O fuj. Dobra, ubieramy choinkę w klasie. Tadam!
Patrzcie już! Ale super, ale muszę wysłać to.
Ścibur nasza gwiazda.
Jo, jak to tak... Ty robiłaś?
No nie, ukradłam. <laughs> No ukradłam do Wigilii.
Której klasy?
Okej. Jezu, to jest normalnie wydarzenie, że coś się... Iwa, to jest twoja choinka?
No stworzyliśmy 3,50.
A tu bez żadnego większego, konkretnego powodu chciałam Wam pokazać lekcję wychowawczą w klasie maturalnej. Kolega, który po prostu wiecznie się spóźnia i nie przychodzi, został zobaczony przez innego kolegę przez okno i tak został naszym kozłem ofiarnym. Oczywiście nic złego się mu nie dzieje. Po prostu przez niego nasza klasa ma dosyć obniżone całościowe zachowanie i mamy bardzo duży spadek obecności, więc niestety będzie mu się chyba troszkę obrywać, ale tylko w sposób śmieszny, więc się o niego nie martwcie.
Pak to idzie! Pak to idzie! Kurde gnój! Jutro mu mówiłem, wczoraj mu mówiłem. Przyszedł na połowie lekcji. Do nas się pruje pani dyrektor, pani się też denerwuje na nas. Pani się pruje, że nieobecności ma tyle klasy, proszę bardzo, kto idzie teraz? No nie
No i myślę, że końcówka pasuje do całości filmu, ponieważ zakończyła się dosyć niezrozumiale i chaotycznie, ale no tak jest moje życie, tak jest po prostu mój klimat, mój vibe. Mam nadzieję, że Wam to dopasuje. Ja oczywiście troszkę dopracuję to, co tutaj tworzę. Jeśli jesteście ciekawi, jeśli chcecie zostać ze mną, to serdecznie Was zapraszam. Buziaki, cześć!